No siemano, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym odcinku z <coughs> Block Strike'a. Jak chyba może raczej nie widzicie, mam polski tryb. Polski język. Już co za cham, miałem akacza i mnie zdjął. A gorszej broni tak teraz nie mogłem dostać. No się wydaje tak celno, ale ja też straciłem skilla, bo dawno nie grałem. Wolałem sobie coś poćwiczyć na kompie, nie grałem turnieje na kompie, bo mam jeszcze pana na 2 dni chyba. O! Nie wiem czemu. Ja przegrywał. Sorry, ale mam katar. No dobra, żeby nagranie było lepsze, tak będę miał katar, to będę wysmarkiwał w chusteczkę. Potem będziecie narzekać. Kurde, no z M-ki mnie zdjął. O, i też zmieniłem skin do Glocka, bo tamten mi się nie podobała, ten jest po prostu ładny. Taka szachownica trochę. No z M-ki to on może, jakby miał M-kę. O, to teraz się mogę zabawić. No kurczę, no dobra, ten ma bata, to nic mi nie zrobi raczej. Auk to jest jednak moc. To bardzo dużo. Jaki lak? No nie no. USP nie najgorsza broń. Ale w zasadzie też nie najlepsza.
Są lepsze, takie jak na przykład kurde, Deagle, TK. Kurde, kile mi kradną. I się też się mocno staram, bo jestem drugi w tabeli, mam 14 kili, ale no cóż. Wiem, że 900 subów wybiło, może zrobię na następny tydzień jakiś specjal, ale w tym tygodniu już wątpię, żebym zrobił, no bo wiecie, szkoła też mało czasu mam. Jak będziecie bardzo chcieli, to może w środę zrobię godzinę grania na zombie na tej nowej mapie. Dobra. No nie podłaź mi od pleców, bo to jest chamskie. Proszę, automatyczne coś. No najgorsza broń, jaka mogła mi się trafić, ale niech będzie. Oczywiście jest automatyczny, bo Uzi nie jest najgorszą bronią i to była moja pierwsza broń, jaką kupiłem. Taki niski damage zadaje. No i tak chyba jedną albo dwie osoby zabiłem. No dobra, niech będzie R700. Nawet skina sobie zmieniłem. Czerwone wygrały. Jednak ten język, sorry za teraz te szumy. Ale musiałem się kawałek przesunąć, żeby móc podpiąć tableta. Ech, dobra, jest podpięty. No, ładuje się, mam nadzieję, że mi nie siądzie. TK to jest jednak dobra broń. No jak goście mają, kurczę, po 100 pingu lub 200 nawet.
Nie, no ja się tak nie bawię. Dwie banie dałem i co? I nic. Nie cierpię tej ochrony na spawnie. Jeszcze nie trafiłem sobie teraz. Ochrona na spawnie jest tak do dupy. Aj. Jednak już mnie zestrzelił. P90! No, co za chamie jeden. Miałem P90. No teraz mam takie gówno niecelne. Zabiję cię. Zaraz cię zabiję i zobaczysz, jak fajnie ci będzie. No to ty, chamie. Jest, zabiłam cię, pomściłem sam siebie. To dziwnie brzmi. Jen. Kurde, jak nie cierpię tego ze spawnem, bo jakby nie było tego, to bym miał 3 kile z jednego magazynka. Teraz mam dobrą broń. To jest jedna z lepszych na blisko, a na daleko to już gówno. Te berety są takie niecelne. Żeby z nich strzelać, to trzeba stać w miejscu po prostu. Nie wiem, czemu mi killi nie nabija. No, ile ja mam pingu? 57. Nie mam dużego, nie mam bardzo. Nie, ja nie wytrzymię, no po prostu. No, co ja się dziwię? Cały ich team ma 100 pingu. Jeden gość ma tylko 70.
Kurde, no. Jakie tu są levele? Takie do dupy. Ja nie cierpię, jakiś gracz ma dużo pingu. Nie dość, że się teleportuje. Dobra, jak chcecie coś zobaczyć, to piszcie sobie na YouTubie Best Shot 4, chyba tak. Zobaczycie, jakie to było głupie, jak ktoś miał... Kurde, nie cierpię tej broni. Ktoś miał duży ping i go teleportowało. Go tak teleportnęło, że chyba z parę metrów. <clears throat> Piszcie sobie, to zobaczycie. <clears throat> Wiem, że przez chwilę miałem taki dziwniejszy głos, taki cichszy trochę może. No. Czerwone wygrały, jak to brzmi po prostu. No. Jest czerwona drużyna, ta drużyna to jest drużyna. No. <laughs> Co za... Kto to robił? I znów mi naliczyło tylko jednego killa, choć samiście widzieli, że... Patrzcie, patrzcie, patrzcie. I znów... No dobra, teraz może dwa albo trzy. Całkiem to ja sobie mogę killować. Aj, ammo się kończy powoli. Już tylko niecałe dwa magazynki. No i mnie trafiają mocno. Już połowę HP straciłem.
Ja już mam killi 11. To ja kocham taką grę. Potem się dziwicie, że ja mam taki wysoki level. Ale dużo osób mi pisało, że mam taki wysoki level, bo gram tylko na randomie. Ja ludzie gram na różnych trybach. O, udało mi się wskoczyć stąd tu. Ale epickość po prostu. Dobra, 8 naboi i kończę odcinek. Dobra, więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Więc na razie. Cześć.